Idea przekrętu zrodziła się dawno temu, kiedy jeszcze nie pracowałam w tej szkole, ale pozostaje niezmienna, czyli jest to szansa na prezentowanie postaw twórczych przez młodych ludzi, w głównej mierze teatralnych, ale przez te wszystkie lata powiązane z tym są imprezy towarzyszące, jakieś wystawy, prezentacje, konkurs taneczny od wielu lat, więc one też stały się częścią tego wydarzenia.
Tatuś kupił mi dużego misia delfinka i trzy gałki lodów. Kocham mojego tatę.
W tym roku mamy bardzo dużo chętnych. Przyjęło, przyjechało do nas aż piętnaście grup. To są i grupy teatralne, i monodramy. Oczywiście mamy też godną reprezentację naszej szkoły, Liceum Ogólnokształcącego, szkoły średnie, ale również i ze szkół podstawowych. Szczególnie oni nas cieszą. No, chcemy generalnie propagować kulturę wśród również młodych artystów.
Ucichło się. Szumy zaszły.
Słuchać! Słuchać!
Słuchać!
Cóż, pędzi ktoś.
Czy on sam, czy idzie z kołem?
Ma przyjechać z Archaniołem.
No i jest zawsze ten, ten problem, że to tak różnorodne są spektakle, że, że ciężko czasami ocenić, e, które z nich w jakimkolwiek stopniu wyróżniają się innymi aspektami na tle innych, więc poziom tutaj nie ma znaczenia, liczy się zaangażowanie, e, zaangażowanie uczestników, zaangażowanie uczniów i to naprawdę fajnie, że, że to nie spada, że to rzeczywiście e, widzimy tutaj zespoły, które, które były rok temu, które, które powracają i, i widzimy ten progres, który rzeczywiście z roku na rok jest coraz wyższy.
Graliśmy wesele, naprawdę fajnie nam wyszło. Konkursowa obsada naprawdę dała z siebie sto procent, mimo że na próbach czasami no, było ciężko, bo to jednak są próby często od ósmej, później parę godzin przerwy na lekcje i później znowu próby. No więc w sumie taka, taka piramidka, że trzeba było sobie wszystko poukładać. Najbardziej to chyba ucierpiały na tym lekcje i bardzo przepraszam wszystkich <laughs> nauczycieli, którzy mieli po parę osób w klasie, ale myślę, że jak zobaczyli efekt, to naprawdę uświadomili sobie, że no było warto, bo, na, bo naprawdę wesele wyszło nam bardzo dobrze.
Trzeba mordę, trzeba by stać i walić w mordę.
Jaduszko, tu się mówi o kościelnej dostojności, którą mają przyznać jej.
I przyszłam. Tata pozwoli.
Przyszło pani z nami potańcować. Jeśli szuka pani parki, przygarniemy ją.
Przygotowania trwały w sumie jakieś trzy tygodnie, co jest bardzo e, szokujące, jak nam to wyszło. Myślimy, że całkiem okej, ale bardzo dużo nad tym spędziliśmy czasu i energii. Em, no bardzo, bardzo się przy, e, przygotowywałem do tej roli Artura. Była całkiem wymagająca. E, I co, co mogę jeszcze powiedzieć? Na pewno się przy tym świetnie bawiliśmy, bo to jest genialny scenariusz. Co prawda bardzo musieliśmy go uciąć, dużo skrócić, takich bardzo ciekawych wątków, żeby zachować tą treść docelową, ale do, dla odbiorców myślimy, że jest całkiem, całkiem w porządku.
Dziecko! Tchórz! Impotent! Puszczaj!
Nie, nie. Ta stara forma nam nie stworzy rzeczywistości. Ja, ja się pomyliłem.
Artur, o czym ty mówisz?
O stworzeniu świata!
A ja? Kto będzie mówił o mnie?
Dzisiaj mamy trzeci dzień przekrętu, przekręt taneczny. Przyjechało do nas dużo zespołów, aż dwadzieścia jeden. Wszyscy będą rywalizować, ale najważniejsza jest zabawa.
Ja będę tańczyć taniec współczesny do piosenki Olivii Rodrigo. No i moja pasja zaczęła się już tak naprawdę, jak byłam małą dziewczynką. Zawsze kochałam tańczyć. Na początku trochę się miotałam między tymi stylami, tańczyłam trochę współczesny, chociaż tak, tak naprawdę nie wiedziałam, że tak się nazywa. Potem trochę hip-hopu, no wszystko próbowałam, no i w końcu trafiłam już na mój styl, czyli ten współczesny. I tak zaczęłam się w tym rozwijać i no bardzo to kocham, zawsze sprawia, że się rozluźniam i dobrze się czuję po prostu, kiedy to robię.
Przekręt zawsze mi się podoba, to już trzydziesta druga edycja, jest fantastycznie, w szkole coś się dzieje. To jest impreza uczniów i szkoła należy w stu procentach do uczniów, tak zresztą jak i zawsze, ale w tym szczególnym okresie jest to, jest, jest to jest istotą tego, tego wydarzenia.